Bierzesz kredyt? Obejrzyj do końca. Jesteś długoletnim klientem swojego banku. Jak wchodzisz do placówki, to wszystkie panie się uśmiechają, bo cię znają. W swoim portfelu nosisz złotą kartę honorowego klienta. Ale kredyt hipoteczny w swoim banku może cię kosztować więcej, niż myślisz. Wiele osób chce wziąć kredyt w swoim banku, bo wydaje im się, że dostaną lepsze warunki, ale niestety to częsty błąd. Znasz pewnie ten przykład z operatorów komórkowych. Najlepszą ofertę dostaniesz jako nowy klient i bez znaczenia jest to, że 20 lat jesteś użytkownikiem. Każdy bank ma inne oferty, a różnice w oprocentowaniu, prowizjach i warunkach mogą cię kosztować dziesiątki tysięcy złotych. Twój bank może nie mieć najlepszej propozycji, dlatego zawsze warto porównać kilka opcji. Najlepiej skorzystać z pomocy doświadczonego doradcy kredytowego, który sprawdzi warunki w wielu bankach i pomoże dobrać najkorzystniejszy kredyt. Lepsze oprocentowanie, brak prowizji czy dłuższy okres kredytowania może znacząco obniżyć miesięczną ratę. Nie zakładaj, że lojalność wobec banku się opłaca. Medalu nie dostaniesz, a to, co dostaniesz, to gorszą ofertę niż w innym banku. Szukasz kredytu hipotecznego i nie chcesz przepłacić? Zostaw komentarz bank, a ja podpowiem Ci, jak podejść do tematu, by zaoszczędzić pieniądze. Wiedziałeś o tym, że Twój bank nie będzie Twoim najlepszym rozwiązaniem? Daj znać, co o tym myślisz.